Pierwsze co, słuchajcie... Kurde. O co kaman z tym słowem? Mm. O, coś nacisnęłam. Dobra. Mm. To jest to. Tak to jest, jak się ma niedużą kuchnię. Słuchajcie, zawsze się na coś wpadnie. No ale no, dzięki Bogu nie wpływa to na jedzenie. <laughs> Teraz bierzemy e, czerwoną paprykę. Jakoś tak mi coś tak mało widać. Może trochę mi będzie widać. Dobra. Wyłączyła się kamera. Jak zawsze. Ja bardzo lubię, jak jest właśnie takie kolorowe danie. O, jest jakaś ostrość w ogóle? Jest. Okej, dobra. E, bo jak się nie zrobi, to będzie kicha. No ale może się zrobi. Dobra, zobaczmy. Także czekamy. E, I jakieś rękawiczki oczywiście takie kuchenne. Dobra, wyciągamy. E, Okej. Okay. No nie taką samą, ale w sensie, że jeszcze raz trzy, cztery. E, <clears throat> Pokażę Wam jeszcze... Ups. <laughs> Znowu ta gazówka. One są dość takie miękkie. Kurczę, i, i bardzo gorące. Czekajcie, może jakiś inny pomysł? No nie takie łatwe to uśmiechy. Do kamery. Okej, może zrobimy tak. Ten talerz jest trochę gorący. Uh, okej. <laughs> Coś wybiorę. <laughs> Ile można się uśmiechać do kamery?